Pierwszym celem projektu było opracowanie nowej technologii ziół. W naszej szerokości geograficznej w okresie jesienno-zimowym mamy zbyt małe naświetlenie. Dlatego też rośliny, które są hodowane w tym okresie, muszą mieć to oświetlenie sztuczne. Standardowe oświetlenie jest zazwyczaj stosowane przy użyciu lamp HPS. Są one bardzo energochłonne i tak naprawdę rośliny rosną zdecydowanie mniejsze niż w porównaniu do oświetlenia słonecznego. Dlatego w naszym projekcie zastosowaliśmy nowe lampy, które są energooszczędne i pozwalają, aby roślina rosła bardziej zdrowa i przede wszystkim też jakby miała większą masę rośliny, czyli tak naprawdę było jej więcej. I porównaliśmy skład tak naprawdę różnych roślin oświetlanych w różny sposób na właśnie ich skład fitochemiczny i właściwości prozdrowotne. Okazało się, że lampy, które zastosowaliśmy, były bardziej energooszczędne i dodatkowo wpływały właśnie bardzo pozytywnie na same rośliny. Dodatkowo ich skład był bardzo przybliżony do światła słonecznego. W kolejnym etapie sprawdziliśmy, jak te rośliny wpływają na nasz napój izotoniczny i tak naprawdę wzbogaciliśmy podstawowy napój o właśnie rośliny o najwyższym potencjale antyoksydacyjnym i najlepszym składzie fitochemicznym. Tak powstał napój, który ma najwyższe właściwości prozdrowotne. Chcieliśmy także sprawdzić, jak niska pasteryzacja wpływa na skład produktu i na jego jakość. Okazało się, że optymalizacja odpowiednich parametrów pozwoliła nam osiągnąć produkt, który nie musi być przechowywany w lodówce, będzie stabilny, a jego skład będzie praktycznie bardzo zbliżony do składu właśnie napojów niepasteryzowanych, które uważane są za takie napoje, które mają najsilniejsze właściwości. Więc nie dość, że udało nam się uzyskać produkt wzbogacony w zioła, czyli o lepszym składzie fitochemicznym i tak naprawdę takim, który będzie właśnie dłużej trwały, ale przy tym zachowa swoje najcenniejsze właściwości. W projekcie tym wzięły udział trzy instytucje i tak naprawdę zaprosiliśmy do współpracy rolnika, czyli do producenta ziół, jest to firma Swedoponik, do producenta żywności fermentowanej, czyli Delikatna Bio i jako jednostka naukowa był to nasz uniwersytet, a większość badań odbywała się w Zakładzie Żywienia Człowieka i Metabolomiki, ale także w Zakładzie Biochemii, czy tak naprawdę chemii kosmetycznej i razem z naszymi naukowcami stworzyliśmy produkt, który faktycznie ma najcenniejsze właściwości prozdrowotne. Ostatnim etapem naszego projektu jest tak naprawdę analiza naszych wyników. Zamknęliśmy etap prac naukowych, więc teraz tak naprawdę analizujemy nasze wyniki pod względem statystycznym, opracowujemy wyniki pod publikację i ostatnim naszym etapem będzie publikacja naszych wyników w czasopismach naukowych, a nasz produkt znajdzie się na półkach sklepowych.